you must lead the people out of the caves do you think you would have saved anyone remember that jammer what if moscow has been found out because of you what if there are missiles inbound Anyways, no matter what they think of me i'm no deserter and will never become one i'm ready to bear full responsibility for everything but if there is even the smallest chance to earn my pardon

The air of the surface seemed incredibly fresh, intoxicating. But that was not what had caused the crew's euphoria. Our journey finally got a definite purpose provided by the transmission from the government bunker in the Urals. For 20 years, we thought that neither the government nor military high command had survived. Turns out they're still around. Where were they while we were eating each other alive in the metro?

OK, idziemy, jesteśmy. Jeszcze na jest śnieżnie, Wolga. Może się inaczej rozgrzejemy. Co so, what do you think our chances of getting to Yamen Tower alive are? It's the only thing on my father's mind. How to earn his forgiveness, get back to Metro and his old life, the life you had always been running from. And to think.

O Boże, jak daleko F8, o to jeszcze ja z tego korzystałem. Chciałem sobie zrobić fajne ujęcie, ale nie mogę odczepić kamery od Arkima. O fuck. Any uniforms? None. They were wearing rags. Just some old farts. Old farts, huh? That's just the perimeter guard. They could have put anyone there, even women and children. Do you really think we found them, Colonel? Well, we can't be sure. I was expecting to run into them much earlier. The trolley is headed towards the bridge. Some fortifications there. Mogę so looks peaceful. The village and the church on the water. Oh, jak here Artyom. i put a mark on your map get there and find out what you can about that bridge taking a prisoner would be ideal anna you cover him yes sir consul yeah, you know no until oh we fuck out me you're not to take a step away from the aurora these two can handle themselves just fine yeah, I see. Get to it then. Push ja him Let's prepare the Aurora for a defensive action. Stepan, Damir, get the perimeter. I'm on it, yes, sir. The... Duke. I need you to recon the Aurora. I got that, sir. Idiot, you give him cover for the Ide, Aurora. Yes, sir. Sam and Alyosha, stay here. Don't forget your sir. backpack. It's a new model. Ooh. A portable workshop, so to speak. Ooh. The manual is inside. Kurwa, mam warsztat w kruciów, no, Super. Dobrze, będziemy. Nie trzeba maski, zajebiście. Mam to i to. Even those who speak our language might be enemies by conviction or out of fear. Got it? Do you hear that bell? We must have given them a good scare. Those are the enemy, enslaved or something. Please go, please go. go <laughs> that was great. Ooh. Eksploracja w metrze. Tego właśnie brakowało, nie? Trochę utwartych światów. Okej. Okay. No, sprawdzam. Zasoby jakieś. Powinien do craftingu. To tyle. Nic tu więcej nie ma. Słyszę promieniowanie. I co tam? No to chodźmy. Nie wiem czy mieliście też takie wrażenie, że Ania mi mówi tylko do lewego łóżka? Takie miałem dziwne wrażenie. No chodźmy do tego... No chodź Ania, chodź, chodź, chodź. Możesz zapisać grę w menu pauzy, to wiem. Ale zajebiście! Jakie jest, takie fajne! Jakiego metra brakowało? Szczurołap! Szczurołapy. Eksploracji, kurde, właśnie takich pomieszczeń dużych. By sobie można swobodnie było pochodzić. Wrony. Nie tego mi brakowało. Domki, może, by wchodzić wszędzie. Jak super. Ale zajebiście. Nie tego mi brakowało. Uuu, im brudniejsza jest twoja broń, tym bardziej spadają jej parametry. Może się wyczyścić za pomocą dowolnego warsztatu. Zajebiście. To mogę rozebrać. Mam tu... aha! Ściągam tylko za O, to mogę sobie na tym tłumić, Jaka zajebista broń pistoletowa! Nakaź znalazła łódź. Dobra, ona jest tam. Sprawdźmy co jest jeszcze tutaj. Dawaj Arkiem mamy zasoby podoba mi się drabina w dół coś tu jest kolejne zasoby U, uh, uuu, uh, uh. jakieś ciało. No i kolejne zasoby. O, grzybki to są chemikalia. Dobra, już idę Aniu, kochana. Jaką broń znalazłem? Jak się odpala ten ekwipunek? Nie mogę. Czekaj, Ania. Zasoby. Jezu, ale będzie zbierać tutaj w tej grze. No, gaśmy latarkę. Czekaj, Ania. Zasoby. Jezu, ja nie wyjdę to. tylko szukał zasobu. Uuu, uh, ammunition. Dobra. Czekaj, Ania. Ile tu tego jest? Kurwa, jakieś tu wielkie ryby będą? Oby nie. Nie chcę wielkich ryb. Kurde. Ok, Artyom, ja znajdę tam, zanim pójdę do krzyża. Dobrze. Kurwa, co to jest? Są te piawki. Nie, nie będzie połamania nóg. Ciśnij E, aby opuścić łódź. Okej. Okay. O, mogę tutaj. Tutaj jest jakby Bezpiecznie Czyś rybki łowił O no Boże serio czemu ty musiś ścinać? Kurwo No i nie, nie, nie naprawiło się jednak irdolony OBS Nienawidzę tego obesa, po prostu go nienawidzę, zara wracamy Dobra, wracamy Idziemy do łodzi Nie wiem ile ścinało, ale przepraszam no! Kurwa Jezus Padłem do wody Ona jest gdzieś na szczycie ja płynę dalej. Czyś tam strzela, czy mi się zdaje? Oh fuck! Odejdźcie stąd! Są te piawiszcze. Poczekajcie, bo tutaj coś jest do eksploracji. My tu mamy Oho, gra się zapisała. Uuu, kolejny ten super. Rozebrane, coś zabrałem z niego. Będzie podobno jeszcze bardziej rozbudowana, jakby modyfikacja broni. Z tego co wiem, tu nic nie ma na górze. Ale ile w tym prawdy to sprawdzimy sami. U, uh, jak tu wejść? O kurwa, zaraz zbaguje. Fila, Ania, Boże, ja zbieram na razie rzeczy. Dobrze, nie będę. Fire first płynę dalej. Czyli to jest jakiś kościołek. Zobaczymy co w tym kościołku, kościele, będzie. No dobra, zauważyliście mnie, no i co? What to fuck? Tutaj pani stoi. Dzień dobry.

We're not from here either. Silentius locked us up here a year ago. Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen in this place all that year. Oh, it's the bridge guard. Cielanti has fooled them just like the locals, but unlike them, the bridge guard have guns. Run! There's a way out down here, and there's a boat at the dock. We also have one, but it's too small for all of us. Dobrze. No mam nadzieję, że ją uratujemy, bo mi pomogła. Mogę coś zrobić po cichu pewnie, co? jaki światu na zegarku się gdzie jesteś oświetlony.

Na razie to ja nie wiem gdzie idę. Mi. Nie wiem, gdzie mam iść. Tak rozbudowane. tej. No się udało. Dobra. Dobrze idę. Oj, ty już obejrzałeś pułapki. Pak. Powoli, powoli. Nikt się do mnie nie przypierdoli. I wryj Nie wiem na górę. Jest ta jiemana łódka. No? Chyba to. Udało się! Jestem zajebisty! Jestem zajebisty! gdzie teraz? Mhm, dobra. Witam tam. Mogę szybciej? Czyli są te wybory. Nie zabiłem ich, więc. Jest okej, okay, tak? No dobrze. Jak są wybory, to będziemy tak robić. Ja nie chcę być zły. Ja chcę być good motherfucker. O kurwa! dalej! Wypad piawo jebana Zaciął mi się Kurwa mać Wiem widzę was Płynę płynę O kurwa o Boże, ryba! O Boże, wielki sum, wieloryb! mam wspomnienia z rezydenta. Kolejna wielkie wielkie rybsko. Pomocy! what the fuck was that a whale Nie, no sum, kurwa. it's fucking huge no the old man sent me out as a forward sentry told me that i was to sit tight and under no circumstances look for any action so i just had a front row seat watching you there and so you subdue the occupation forces peacefully with a holy cross and a prayer. <laughs> Anna has already reported on the cult. How about we trade places? I'd hate to come back to Moscow without even firing once. I was trying to win a girl over from one trader. Tough luck there. Okay. Why does everybody else get fun missions? The Colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action. Is this his way of showing affection or trying to get you killed? But I have to say it's unfair. I've been dragged out of Moscow, and for what? Stalking the furnace and sitting in a Here, the chance of finding some loot. There is this plane there. Just leave something for me. I'll have to stay longer, I suspect. Okej, okay, czyli idziemy do w tą stronę, tak? Muszę nie obecny cel Okej, okay, muszę iść tam Zajączku! Tu jest jakieś miejsce do przeszukania, czyli te chorągiewki to są jakby takie podpowiedzi, że to miejsce można przeszukać, rozumiem, tak? Uuu Ale typ już chociaż był ubrany. To byłeś już do swojego ekwipunku, znajdź warto, żeby je zamontować. O! Super. Ok, zasłupki Kurde, jak to się fajnie tak eksploruje. O kurwa, strzelają. Piawy tu są. I demon. Biegnę. Jakaś notka Jakiś typek leży, nawet dwóch Walą mnie wasze Opowieści Idziemy dalej Do, do Ciapongu. Dobra No skakuj Co jest? here's Artem back from the abyss of nato. Occupation. You're alive. <laughs> impressive after the horrors duke told us about. let's go. dad's talking to katya right now. oh, od, they od, od are so nice. both katya and her daughter. and katya's medical training will come in handy. oh, Super. katya. Uh, but there is one more question i need to ask. but of course. What do you know of the occupation forces? Huh? I'm sorry, I don't quite get what you So you've never seen any foreign army in this area. No, I haven't seen any army. But we haven't really been to any important places. I see. Hmm. Artyom, a moment. Okay. Ida, Ida. Artyom, stop by my desk once you're done talking to the old man i've got something for you. okay, dobrze. To potem. Porozmawiajmy. job saving the Artyom. katia here has provided us with vital information. a mechanic called Crest is hiding in the port. okay? his help is required if we are to fix the aurora in the foreseeable future. yermak can't handle the repairs alone. so once you're ready, go to the port and invite Crest to join us. Let's get back ASAP. We'll have to decide what to do about the fanatics on that bridge. Now we know for sure that the bridge is in working order. They crossed it last year when they got here. Well, at least some things are clearer now. But still, so many questions. There <sighs> no, might not that. even be any enemy forces around here at all. They probably garrisoned the key regions only. No, w razie, będziemy wiedzieli wszystko, kiedy zobaczymy do Yamantau, Z podstawy prawnej. Rząd Moskwy jest raczej tylko składnik lokalny, żeby zrób things w perspektywę. Więc, teraz musimy tylko zobaczyć, jak wychodzimy ten cholerny godziny. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. O, kurwa, spojrzałem na nagranie Zacina, no nie wierzę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Stawcie łapki, w górę, subójcie kanał. I do następnego. Mam nadzieję, że dopiero teraz zaczęło zacinać. Papa. Pa.